Co się dzieje, stary?
Mordo!
Nie rozumiem.
Z nieba spadają creepery!
Nie rozumiem. Wsze wszędzie spadają, zamiast deszczu spadają creepery, ludziska.
<laughs> Deszcz creeperów.
Ja nie rozumiem, ja nie rozumiem, o co w tym chodzi, ej.
O! Ej, ale stary, dlaczego to są ulepszone creepery? Czemu one są takie silne? Co tu się dzieje?
Dlatego, stary, że tutaj po prostu cały czas rośnie poziom trudności i poziom tych creeperów, jakie spadają.
Mordo, ale... Ale mordo, ej, ale z czasem, tak?
Co?
Z czasem jest coraz trudniej, ale patrz, my jesteśmy bezpieczni.
Z czasem jest coraz gorzej.
Jesteśmy bezpieczni, bo mamy tutaj zak- jesteśmy zamknięci w jakiejś szklanej klatce. Jest git, jest git.
No teraz tak, no ale co, no ale co jak z niej wyjdziemy?
Ej.
Nie możemy tutaj siedzieć cały czas.
O, o nie. O nie, zaburczało mi w brzuchu, stary. Musimy zdobyć jedzenie, bo przecież umrzemy tu z głodu.
Proszę.
O, o, a skąd ty miałeś jedzenie?
Pro, proszę. Pro... <laughs>
A skąd ty miałeś jedzenie?
Z cheatów? <laughs>
Gościu. Co za cheater. Okej, czyli mamy żarcie. No to możemy tu zostać w nieskończoność.
Eee.
Dziękuję wam bardzo za oglądanie odcinka. Na razie. <laughs> Dobra, więc wygląda na to, że musimy przetrwać w świecie, w którym jest mnóstwo creeperów.
Tak, znaczy e, za chwilę będzie. Będą cały czas rosły z czasem. Dobra, wychodzimy stąd, nie będziemy tu siedzieć jak leszcze.
Wychodzimy stąd, musimy zdobyć jedzenie, musimy zdobyć itemy i tak dalej. Mają padać te creepery. Ja się trochę boję, ziom, nie wiem co powiedzieć, ale...
Ja, stary, nie wiem.
Ale... Ja nie wiem czego się spodziewać w ogóle.
Okej, dobra, czekaj.
Co jak nagle się pojawi jakiś creeper koło nas?
No nie wiem, uciekamy, stary, no to jest jedyna, słuchaj, opcja. To jest kompletnie jedyna opcja, no.
Dobra, ale pierwsza rzecz, na pewno musimy zdobyć jakieś narzędzia, więc ja już zbieram.
Na pewno drewno ścinamy. Ja też, stary.
No, no, zbieramy drewno póki co.
Bierzemy drewno.
Jezu, to jest takie smutne, zawsze zbierać to drewno na samym początku.
No, bez kitu to jest w opór najgorsze, ale trzeba.
Bez niczego.
To jest kwintesencja Minecrafta.
No.
Napiszcie w komentarzu, czy lubicie zbierać drewno, czy też nie.
Dobra, ja już trochę mam. No, piszcie w komentarzu. Tak jest, dokładnie. Piszcie, czy lubicie łapką zbierać drewno. Łapką!
No ale na początku, no stary, to jest co innego. To, to, trochę to ma uroku.
No właśnie, nienawidzę tego.
To ma urok.
Nie no, o, stary creeper gdzieś spadł obok mnie. Ja pierdzielę, obok ciebie jest! Boże, jak on wybuchł! Dobra, stary, gdzie to wybuchło? Ja chcę zobaczyć, jaka jest wyrwa po tym.
Nie wiem, ale ja mam wrażenie, że już nie będzie zbytnio niczego po nas zbierać.
Gdzie? O kurde, widzę to. Widzę to, ziom.
Właśnie jak wygląda ten krater, stary. Ej, ale pierwszy creeper spadł z nieba i już nas rozwalił.
Ej, myślisz?
No co to ma być?
Już nas zabił, nie? Ale bo to jest jakiś mocny creeper. Ej, ale patrz ile rzeczy. Patrz ile rzeczy. My nie musimy robić kilofa nawet tego.
O, dobra, kozacko.
Sztos.
Ej, ile expa tutaj było w ogóle i tak dalej.
Dobra. I to oznacza, że musimy po pierwsze zrobić jakąś skrytkę, gdzie creepery nie mogą wychodzić w żaden sposób.
O nie, zaczęło padać, stary.
No, nienawidzę deszczu.
A razem z deszczem spadają creepery na tym świecie, stary.
Które, które, no, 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 no. No dobra, uciekamy stąd. Uciekamy stąd jak najdalej. Ej, w sumie ten creeper nawet nawet pomógł. Dziękujemy. Rest in peace, panie creeperze.
Pomógł nam! Obydwaj padli w pół sekundy i kurde, Zipek mówi, że fajna pomoc, stary.
<laughs>
Ja ci tak mogę przyjść do ciebie do pokoju i ci tak pomóc w prawdziwym życiu. Co ty na to?
Nie, dziękuję. Dziękuję, podziękuję. Dziękuję, ale podziękuję.
Dobra, ja mam, mam kilof, stary, swag.
Okej, dobre. Dobre. Ej, trzeba to szybko robić i w ogóle trzeba craftować wszystko w zamknięciu, bo jak będziemy pod ziemią craftować, to nikt nas nie, nie złapie, nic nam nie zrobi.
Czekaj, co jest? O.
Gdzie ty jesteś?
Ja, stary, ja tutaj się urządziłem.
O nie, zombie!
Po co mi ty tutaj do szczęścia jeszcze?
O nie, o nie, ziom, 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 powiedz mi, gdzie jesteś, proszę, proszę.
Co? Moje koordynaty.
E,
<clears throat> trzydzieści pięć, dwadzieścia jeden.
O!
Siema, stary.
<laughs> Siema, nawet nie musiałem daleko iść.
Witam.
Jedzenie najpierw trzeba zdobyć.
O, dobra, możemy zabić kozy.
Chodź, o! O, owieczki.
Możemy zabić owce, w sensie, dobra.
Owie, ale zaraz, owieczek nie ma żadnego jedzenia.
Jak to nie ma?
No nie ma chyba.
No jak nie ma?
Jest baranina?
No tak, no. Przynajmniej od trzech lat, stary, jest w Minecrafcie baranina.
Naprawdę? Naprawdę jest coś takiego?
Tak, tak!
O, nie wiedziałem.
Ej, stary, patrz, co ja tam widzę.
Co? O kurde, jest duży...
O nie, o nie, o nie, o nie!
Otóż za tobą, ziom, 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 uważaj, uważaj.
O nie, one chyba zaczęły spadać.
O nie, patrz ile tu jest creeperów. Ej, ich strasznie dużo chyba zaczęło sp- Co tu się dzieje?
O, o. O nie, biegnie za tobą!
Stary, zobacz tutaj!
Bie... Biegnie za tobą!
A, a, co jest?
Stary, biegnie za tobą cały czas.
Nie, on ale zobacz, co się dzieje na tej polanie, stary!
O nie, tutaj też...
Zobacz to, co tutaj jest! Tu, tu, chodź do mnie, zobacz, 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 przyjacielu!
Ja nie wiem, czy chcę...
Tu, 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 tu! Co tu się dzieje? Ile tu jest tych creeperów? Czy ty to widzisz? Czemu ty nie reagujesz?
Eee, o nie, tutaj jest... No nie wiem, stary, bo ja patrzę na wszystko, jestem w szoku, bo patrzę na to, jak one cię ganiają.
What? Co jest? Cztery creepery za mną!
Ej, Zipek, co się dzieje?
Cztery ogromne creepery!
Co?
Jezu! Wybuchają! Stary, one mnie gonią! Ile ich tu jest? Ej, ja zaraz stracę, że...
O, to ty przeżyłeś to?
Tak, stracę, zaraz jest... Ile tu...
Co ty robisz?
Pada, stary!
Czy ty się właśnie spierdziałeś ze strachu?
Tutaj... Nie, nie wiem, co mam robić. Wybucha wszystko, wszystko wybucha.
O nie.
Stary, pomóż mi, pomóż mi. Pomóż mi, przyjacielu. Chodź, chyba trzeba się zakopać. Zakop, zrób jakąś dziurę, zrób jakąś dziurę, proszę cię.
No to stary, czekaj, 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 czekaj.
Zrób dziurę.
Biegaj w kółko jeszcze chwilę.
Biegam, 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 zrób dziurę.
I ja za chwilę tutaj zrobię e, bazę a, i tutaj przyjdziesz, a ja szybko to za tobą zasłonię.
Zrób szybko. Szybko, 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 biegnę, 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 biegnę. Biegnę, a tuż za mną.
<laughs> O nie, co to jest? Co to jest? A ile expa zostawiłeś, lol. Dobra, to ja...
Jakie to jest ciężkie. Kolejny creeper, kolejny.
Dawaj na te kordy.
No nie.
Czekaj, za tobą idzie creeper? Nie, kurczę, chciałem ci pułapkę zrobić.
No stary creeper!
Co?
No otwórz mi to!
No jest otwarte!
Cholera jasna!
Szybko, szybko, szybko!
Zamykaj! Zamykaj!
Nie! Ja dwa serduszka!
O nie! Ty mały...
Ty, jak ja się przestraszyłem autentycznie. Ja tutaj myślałem, że jesteśmy bezpieczni, a tu małe zombiaki przecież jeszcze są. Dobra.
Stary! Ja nie wiedziałem, że to jest aż takie przerażające.
Czekaj, pierwsze mięso. No to jest w o...
Gdzie są moje itemy?
To jest w opór trudne, stary. Twoje temy są w tym kraterze.
Zamykaj, stary.
Dawaj, idź.
O nie, o nie, o nie, o nie.
Idź po nie. Dawaj, idź bohatersko. O, owca spadła. Owca chce do nas. Co jest?
Ja, chcę, ja chciałbym odzyskać swoje itemy. O, jedzenie.
O nie, patrz, co się dzieje przed naszymi drzwiami, stary.
Uważaj na siebie, ziom.
A wiesz, że, że cały czas więcej tych creeperów będzie spadało?
No właśnie, ciągle coraz więcej.
A my nic nie mamy, stary. My mamy tylko jakąś lepiankę w ziemi.
O nie.
No, idziesz, stary?
Okej, no, no zaraz, najpierw muszę tego zombiaka pozbyć się.
Masz ten mieczyk.
Dobra, lecę! O!
Co ty zrobiłeś? Zipek! <laughs> Co? Ej, stary, nie mogę się opanować! Ja, ja, ja mam szok termiczny chyba, stary, od tego, co tu się stało.
O nie, o nie.
Ale miałem nosa z tym, żeby stąd nie wychodzić. Czekaj, czy, czy nad nami jest jakiś creeper?
O nie!
Okej.
O nie, o nie.
Ja tutaj mam rafinerię, stary, jedzenia póki co. Be- słyszałeś kryptonim Bezpieczna Strefa kiedyś?
Są, są moje rzeczy.
Dobra, czekaj. Kryptonim Bezpieczna Strefa.
Zbieram, zbieram.
E, pierwszą rzecz, którą musisz zebrać, stary, to jest drewno. Zaufaj mi.
Ej, stary.
No, co się stało?
Uciekam, uciekam, biegnę, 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 biegnę. Ziom, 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 pomóż, pomóż, pomóż.
No, dawaj, stary, bo tutaj ogólnie, stary, jest bezpieczna strefa.
A! A!
E, więc czekaj. Potrzebne nam jest teraz drewno. Misja drewno. Czy tutaj nie ma żadnych creeperów w pobliżu? <gasps> Goni mnie!
Mordo, chodź na chwilę do środka, chodź na chwilę do środka.
Goni mnie! Widzę ciepło naszego domu.
Stary, stary, w naszym domu jest creeper, zamykam, zamykam.
Co się z...
<laughs>
Dobra, stary, musimy się naradzić. Musimy się naradzić. Co robimy? Ja proponuję...
Po pierwsze musimy mieć więcej jedzenia.
E, po drugie, musimy mieć, stary, tutaj kopalnię zrobioną.
Po trzecie potrzebujemy żelaza i zbroi i diamentów, żeby mieć diamentowy miecz, żeby się pozbywać tych creeperów.
A po czwarte, stary, potrzebujemy jeszcze e, jedzenia ogólnie. To jest bardzo, bardzo ważne jak dla mnie.
A po piąte potrzebujemy jeszcze jedzenia.
Ej, mam żelazo. I to ile? Co za sztos.
Masz żelazo?
Okej.
Już?
No, no stary, mamy sześć, siedem, osiem, dziewięć.
Nice. Ale bardziej się przyda węgiel teraz.
No, bez kitu. A ile masz pochodni?
Ej, stary, czy ja przerażająco wyglądam w tej masce?
Daj jedną. Nie, wyglądasz jak debil.
Nie.
No stary, no, co innego mogę powiedzieć na temat creeperów, które wszędzie wybuchają?
No dobra, okej, okej, okej.
Wkurzyły mnie, nie, to nie, to nie jest twoja wina, że cię tak nazwałem, tylko creeperów, które psują dobry wizerunek tych szlachetnych, zielonych stworzonek.
Mnie też denerwuje.
Dobra, mordo, proponuję jedną rzecz, e, a mianowicie...
Dobra, idziemy. No.
O nie, tutaj biega cały czas creeper.
No, a mianowicie schodźmy na razie na dół, na razie kopiemy.
Czekaj, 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 co się z nim będzie działo?
Stary.
Co on zrobi teraz? No, mam więcej jedzenia.
Ej, a może te głowy działają tak, że nas creepery nie będą atakować?
Eee, chcesz to sprawdzić? <laughs>
No, ale ty masz głowę podobno, więc ty możesz to sprawdzić.
Nie, ja mam zombiaka. Więc proponuję, stary, żebyś to sprawdził. Uważam, że to jest świetny pomysł. Tak długo jak nie robię tego ja.
Ja też uważam.
<laughs>
Dobra. Cześć. O, patrz, ten też mnie nie atakuje. Oj!
O! Nie! O! O! Stary! Zrobiłem najlepszą akcję w Minecrafcie w moim życiu!
Stary, ja stąd nie wyjdę.
Skąd? Stary, mogę przeprowadzić...
Ze spawna.
Chcesz, żebym przeprowadził misję ratunkową, w, w której cię po prostu... Re resuscytuję?
Nie, bo wtedy na pewno zginiesz.
Nie, stary, ja nigdy, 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 stary.
Na pewno zginiesz. Ja ci mówię. Nie ma sensu, nie ma sensu.
Nigdy.
Pozwól, że ja sam wrócę po prostu. Nie spodziewałem się, że będzie padało takimi wielkimi creeperami. Tymi, z tymi <laughs> ulepszonymi.
Dobra.
To komplikuje bardzo sprawę, przyjacielu.
Ogólnie wysadziłeś naszą bezpieczną strefę w powietrze, stary.
Ej, gdzie to jest? Gdzie to była ta strefa? Jeszcze raz, gdzie była nasza?
E, szesnaście minus trzydzieści dwa. Gdybyś jedną szarą przyniósł, to wtedy by było git, stary.
O nie!
Każdy ten wybuch słyszę. Stary, serio mogę cię resuscytować.
Nie, ja sobie poradzę, spokojnie.
Mordo, mówię ci.
Po prostu muszę... One są bardzo szybkie po prostu. Jest łóżko! A ty po... Idziemy spać? Nie możemy, nie możemy i tak spać.
Nie możemy, bo pod naszym domem jest creeper.
Ach.
I to naładowany creeper, no.
Co? O kurde! O kurde, lepiej nie ryzykować.
<gasps>
Co jest? Co się stało?
Nie wiem, wybuchł, ale nie wiem, nie wiem nawet jakby jak, dlatego że po prostu nagle obok mnie wybuchł creeper.
Ale pod na... O, o, ale w sensie w domu?
Nie, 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 spokojnie.
Nic nie zniszczył. Okej, okej, no dobra.
Obok.
Ja jestem już na...
Dobra, trzeba wszędzie się oglądać.
Mi... Ja już jestem na dwadzieścia, jestem na dziewiętnaście e, wysokości. Więc zaraz dokopiemy się do diamentów.
Co za masakra tu wszędzie jest. I cały czas pada deszcz, to jest najgorsze, ludziska.
No. Przerażające, jak creepery mogą być denerwujące czasami.
No, w opór to jest dziwne, stary aż.
Ale to, ale to tylko jak jest Creepergeddon. Co?
Creepergeddon.
Creepergeddon? Ten? Ten, ten, no?
Przestał padać deszcz w końcu.
Jest!
Ja nie mogę, jak super teraz jest.
Nareszcie. To stary. Ale tam, ale creepery nie poumierały, nie? Creepery dalej żyją.
Nie. No, dobra, gdzie on jest?
To nie wiedziałem.
Co on teraz zrobi? Okej. Co?
<laughs>
Serio on tak robi? Nie miałem pojęcia. A ja w strefie bezpieczeństwa sobie...
Co?
Co zrobiłeś?
Stary, znalazłem diamenty!
Serio?
No!
Ale sztos, a ja w tym czasie miałem...
Mam diaksa. Umarłeś, tak. Umarłeś. Chcę, chcę to zaznaczyć. Halo? Wszyscy w komentarzach piszą, piszą, tak, Ernest zginął, kiedy Zipek znalazł diamenty.
Ej, stary, żeby zaraz widzowie nie napisali, ile ty razy zginąłeś, gdy ja szykowałem dla nas bezpieczną bazę, robiłem dla ciebie mięso, stary, i ogólnie ci pomagałem.
Ale mam, mam, mam ten, mam niestety złą wiadomość.
No.
Tylko dwa diamenty. Chyba gorzej się nie dało, nie?
A.
Nie, nie może być mniej, może być minimalnie, to są dwa diamenty.
No.
Dziękujemy bardzo, dziękujemy. Dziękujemy Minecraft za to, że nam dajesz najgorsze możliwe wszystkie ustawienia, jakie się da na... O, siema, cześć. Ej, ale zamykaj drzwi za sobą, zamykaj drzwi za sobą.
Stary.
No. I jakby przewiew, przewiew dalej mamy, ale dobra, nieważne.
Co tu się stało? To po tym wybuchu moim?
Tak, tak, tak.
No nie, nie dość, że wszystko, co robiłem, zostało udaremnione, cała ta bezpieczna dróżka, to jeszcze...
Dobra.
O, są moje nożyce i itemki, dobra. Czekaj, będę musiał po nie pójść.
Robię to.
Będę musiał po nie pójść.
Pa, para, pa, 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 pa.
Ej, dobra, stary, ja biegnę na, konkre- na kompletnego hardcora.
Yeah. Dobra.
Może to się uda. Może po prostu jakoś, jakimś cudem się uda.
Ja. Mam już wszystko. Mam już wszystko. Ej, jedzenia brakuje nam. Zdobądź nam jedzenie, proszę, co?
Ta, ciekawe czym. Czekaj, czy... Dobra, mam nożyczki.
Nie wiem.
O nie, co tu się dzieje? <gasps> O nie, bo one lubią wybuchać też nawet jak są pode mną. Zapomniałem o tym. Dobra, czekaj. Ja tutaj zrobiłem rusztowanie ogólnie.
Okej.
Nad tym, okej, tutaj musi być to jeszcze wyżej.
Drewno też by się przydało, wiesz? Weź też drewno jakieś.
Stary, no! Nie mogę!
Co? Ale o co ci chodzi, no?
Nie mogę, nie da się! No nie da się, mówię ci.
Dobra, ja idę. Ja idę zdobywać, skoro tak. Skoro ty nie potrafisz, to ja to zdobędę.
No dobra. No dobra, stary, bo ja tutaj, ja tutaj się przyczyniam dla naszego pożytku teraz i to naprawdę.
Ja też. Przepraszam bardzo, zdobywając drewno.
Dobra, dobra, Zipek, każdy wie, co znaczy twój pożytek kontra mój pożytek.
No co? Op!
Zipek! Siema, stary.
Co? Cześć. Siema.
<laughs>
<laughs> Siema, stary.
O nie!
Co tam? O, ale patrz, przynajmniej drewno nam zebrał. Jej, mamy dużo expa. Znaczy dużo to może... Stary. Już, już, już. Ile można?
Co?
Już jest git, patrz ile ich spada.
Robi, zrobiłem już maksymalny, stary.
Dobra, mam... Stary, spójrz w niebo!
No po, stary, poziom jest maksymalny, jak my mamy wrócić do naszej bazy?
Stary, spójrz w niebo! Nie, nie, nie.
Poziom jest maksymalny, tak, stary.
Jezu, ile ich tu jest!
O nie!
Ale one ciebie gonią, a nie mnie. Jej, bardzo dobrze, bardzo dobrze.
Wcale niedobrze, nie widzę w tym...
Ej, ja sobie biegam koło nich. Cześć, cześć.
Nie widzę w tym zupełnie nic dobrego, stary. Okej, dobra, ludzie. To jest skok wiary. Jeżeli uważacie, że mi się uda, zostawiajcie łapkę w górę i piszcie naładowany creeper, słuchajcie, a ja skaczę!
To... Jeszcze jedna...
Dobra, udało się, kozacko. <laughs> Siema.
Cześć, co tam?
Ej, my nie mamy już żarcia.
No nie. Co ty robisz w ogóle? Jakąś te, jakiegoś parkura, czy co?
No nie, ja robię coś takiego, że po prostu chcę pójść do jakiejś owcy, stary. I ściąć z niej wełnę, żebyśmy mieli, e, wiesz no, mam.
Okej. A masz nożyczki? Okej. Dobra, idę.
Widzisz ją?
Gdzie, gdzie? A, widzę! Widzę, jest nasza owieczka!
Stary, ja idę, golę ją i zaczynam po prostu biec przed siebie.
Kochaniutka.
Zobaczymy, czy to się uda.
Dobra.
Nie gwarantuję tego.
Ja myślę, że nie. Ja myślę, że nie.
Ej, tutaj, tutaj jest w ogóle jedna wełna też.
Więc ja...
Czekaj. O nie! O nie!
Stary, tyle ich spada.
O nie! O nie!
O, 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 o! Coś wybuchło.
O nie! Za mną wybuchają. One za mną wybuchają. Dobra, stary, twoja kolej. Twoja kolej, mi się niestety nie udało.
Wiem, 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 wiem. Wiem, spróbujemy, zobaczymy jak się w ogóle ta zbroja tutaj.
O.
E, tak.
Już jest tyle cięć, stary, w tym filmie, bo nie da się w ogóle wracać, ani nie da się nic robić, ani...
O, skąd ja mam w ogóle to?
O, to jest tak trudne.
Dobra, stary, lecę. I jak zdobędziemy tą owieczkę, to kończymy odcinek. Uwaga, go!
Jak zrobimy łóżko konkretnie?
Tak, tak, tak.
O nie.
Stary, dwie sekundy. Dwie sekundy. Dobra, stary, trzeba odzyskać nasze itemy, moją zbroję.
Stary, czekaj, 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 czekaj. Zobacz, widzisz tam na, na wprost stado owieczek i, nie, i niezbyt dużo creeperów, bo wszystkie tutaj się zablokowały.
Co? I to ile?
Ja tam lecę, stary. Ja tam lecę, mam trzy serduszka, tak.
Już poleciałeś? O kurde, o kurde. A masz w ogóle... Gdzie są moje itemy?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Gdzie są moje diamentowe rzeczy?
Nie. Muszę to zdobyć wszystko.
Stary, mam pięć, mam pięć, wybuchło, ale to będzie leżało, to będzie leżało teraz.
Ja też lecę po swoje itemy. Masz? Dobra. Dobra, ja mam tutaj swoje itemy.
Jesteś w stanie tam pójść? Teraz?
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Ej, ten świat jest już cały rozwalony kompletnie.
Dużo creeperów. Dobra, stary. Ej, czemu tych creeperów jest tutaj tak mało teraz?
No. Nie wiem, poznikały po prostu chyba. Dobra, czekaj, czekaj. Ja idę teraz w takim razie po tą wełnę.
Ale nie, dobra, są jeszcze dalej. To ty idź po wełnę, ja idę po swoje itemy znowu z powrotem.
A nie, spadają znowu, stary, na nowo spadają. Jakieś po prostu zresetowało się, może od za dużych lagów albo coś. Nie wiem, dobra, czekaj.
Ej, dobra, są moje itemy. Ale jest...
Ja mam, stary, o!
Zepsuł moje itemy, zepsuł moje itemy, zepsuł moje itemy!
Please, żeby mi się udało wyjść teraz tylko.
Aaaa, ty gnoju jeden!
Stary, a ja... <gasps> Nie! Byłem już prawie w domku z wełną. Dobra, stary, wiem co robić. Wiem co robić, wiem gdzie jest wełna, gdzieś tam.
Co? Gdzie? Ale, a wiesz, że moje itemy wszystkie straciłem, wiesz, że wszystkie diamenty straciłem, wiesz, że całe żelazo straciłem, wiesz, że wszystko straciłem.
Stary, wiesz, że jedyne co się liczy to to, żebyśmy... <gasps> No nie! Straciliśmy wełnę.
Umarłem też przez twój wybuch. Ej, stary!
No?
Mam pomysł!
Jaki?
Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Czemu my tego wcześniej nie zrobiliśmy? O nie, tu jest creeper.
Czego?
Blisko naszego domu jest creeper. Jak my mamy wejść do środka? Myślisz, że on wybuchnie, czy nie?
Czego nie zrobiliśmy? O co ci chodzi?
Wiaderka z wodą i ja ci rzucę wiaderko z wodą sobie.
I co? Co ono da niby?
Nie, to jest dobry. Dobra, zbudowaliśmy, słuchajcie, sobie taką wieżę, bo tak, nasz domek chyba nie ma już, nie ma.
Naszego domku już nie ma. Naszego domku nie ma, stary. E, pytanie, czy leży tam wełna w ogóle?
Niczego już nie ma.
Ja, stary...
Pytanie, czy mamy tam dalej łóżko. Lecisz?
No lecę, lecę, stary, no.
Dobra, leć, leć. Ja lecę tuż za tobą. Ja lecę do domu. Ja lecę do domu, zobaczysz, co jest cokolwiek.
Dobra. Ja po wełnę, ty do domu. Zobaczymy, czy cokolwiek jeszcze mamy tutaj szukać.
Sorry, tu jest ogromny creeper. Tu jest creeper. Przy samym domu jest creeper.
A ja wybuchłem, stary, znowu z wełną.
Przy samym domu. O nie, o nie, jest! Dużo creeperów. Ja pierdzielę.
Stary, tutaj już jest kra- krater, z którego się nie da praktycznie wyjść. Ej, stary, no, no, wpuścisz mnie tutaj może?
Ej, stary, holo.
W ogóle ja mam e, ten, na spawnie znalazłem dwa irona po wybuchu creepera.
Ja nie wiem jak.
I, czyli mam na jeszcze jedne nożyce. E, no.
Stary, ale ja nie wiem za bardzo... O, dobra, rozwalone. Git, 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 git. I co my tu? Są irony. Słuchaj, mamy jedno łóżko, jeszcze jedno tylko potrzebujemy. I zbudowałbym...
No, w opór, stary. Jakbym nie miał...
Masz, masz wełnę przy sobie?
Tak, tak, tak. To nawet jakbym nie miał wełny, to bym mógł ją zebrać teraz, więc to jest mega, mega dobre.
To chodź, chodź ją.
Widzę parę creeperów, dobra.
Dobra, chodź.
Ale nie jest ich aż tak dużo.
Zaczynają one spadać. Spadają!
Spadają?
Spadają! I to tak, tak.
No nie!
Chodź, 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 chodź.
Dużo ich spada znowu? Ej, ja nie mogę tu wejść.
No, jeden jest u nas w domu!
Co?
Nie! Nie! Stary! Uciekaj! Uciekaj! A!
To ty jesteś znowu, no nie. Dobra, dawaj, robimy, stary, drugie w końcu e, ten.
Nie ma, no co ci chodzi, ziom?
Gdzie? Ej, nie...
Czemu?
Stary.
Co?
Nie mamy drewna.
Co? Mamy.
Mamy? Gdzie? A to tu jest skrzynia?
Tutaj. Daj mi wełnę, proszę.
Nie mamy drewna.
Przyjacielu, mam...
A, wziąłeś, dobra, bierz to.
mam.
Stawiaj, stawiaj, stawiaj!
Czekaj, no czekaj! Daj mi zamknąć najpierw. No. Pff.
Nie możemy spać, bo jest tu zombie, a już jesteśmy tak blisko, żeby mieć spawn pointa i wtedy, słuchajcie, oficjalnie według nas wygrywamy ten challenge.
Wygrywamy, no.
I schodzimy pod ziemię, słuchajcie.
I schodzimy na dół.
I...
Schodzimy w podziemia.
O!
O, brawo, gratulacje. Gratulacje, Ernest.
O, kozacko, udało się.
<laughs> Achievement, diamenty! Wygraliśmy.
Dobra, słuchajcie.
Dobra, ostatni.
Czyli na tym challenge'u jedyne, co możecie zrobić tak naprawdę, tak, to zejść na ziemię, to zejść pod ziemię po prostu.
Tu wystarczy, myślisz? Dawaj, dawaj. Dawaj, tu, tu albo nie.
No to dobranoc, słuchajcie, jeżeli ten odcinek wam się podobał, zostawiajcie łapkę w górę i subskrybujcie.
piętnaście.
Ej, Zipek! Wypuść mnie.
Co jest? Ale przecież to ja nic nie zrobiłem.
Wypuść mnie.
O co ci chodzi? Czemu krzyczysz na mnie?
No to, ale wypuść mnie. Wypuść mnie, stary. Nie, to na tyle, na razie.